Cześć, tutaj Michał z bloga małe piwo wordpress kropka com, Małe Piwo T V. Mm, dzisiaj chciałbym tym krótkim filmikiem odpowiedzieć na jedno z pytań w komentarzach, które padło, czego możecie się spodziewać po tym kanale. Faktycznie w pierwszym odcinku zajawkowym no, nie podkreśliłem tego, więc chciałbym e, dzisiaj to uzupełnić i żeby to był taki manifesto e, tego vloga. E, czego się możecie spodziewać? E, możecie spodziewać się wszystkiego. E, Małe Piwo T V jest e, pogłębieniem bloga małe piwo wordpress kropka com. Jeśli go śledziliście, e, bloga przez ostatnie miesiące, e, to wiecie, czego się spodziewać mniej więcej. Jeśli nie, zapraszam. Warto pogłębić tą wiedzę. E, na pewno będę chciał przez najbliższy czas kontynuować e, przedstawianie Wam typowo belgijskich styli, albo chociaż ro-, belgijskich rodzajów piwa, jak było to już w drugim odcinku z Witbierem. Na pewno możecie się spodziewać wywiadów, na pewno możecie spodziewać się um, wizyt w browarach, wizyt na festiwalach. Taki pierwszy festiwal, który na horyzoncie się pojawia, to dopiero Zythos Beer Festival pod koniec kwietnia. Jeśli chodzi o wizytę w browarze, to na pewno już wiem, że będę chciał odwiedzić browar Cantillon z kamerą podczas ich pierwszego warzenia piwa po zimie, które będzie otwarte dla wszystkich. Wtedy zamierzam wybrać się tam z moją kamerą i zmontować dla Was jakiś ciekawy, ciekawy materiał. Więc to na pewno. Plus, co jeszcze możecie się spodziewać, co mi przyjdzie do głowy, może jakieś wasze fajne sugestie się pojawią. Jestem otwarty absolutnie na, na jakieś inne pomysły, które będę mógł zrealizować albo będę mógł je, je wykorzystać. Czego możecie się nie spodziewać, raczej nie planuję degustacji w, w znaczeniu, jakie już, on już panuje. Jeśli będę przedstawiał jakieś piwa, to nie będą to typowe degustacje. Raczej nie spodziewajcie się degustacji, ponieważ jeśli pojawi się jakaś opcja wspólnego próbowania jakiegoś piwa, jakiś live streaming, jakiś hangout, o czym wspominał Koper w ostatnich swoich piwnych newsach. Z tego miejsca jemu bardzo dziękuję za ten support, który nam tutaj udzielił. Wszystkim vlogerom początkującym na samym początku. Wielkie dzięki, to naprawdę daje, daje, daje siłę do, do pracy. Jeśli pojawi się gdzieś tam kiedyś w przyszłości możliwość, no to to jest, to, to jest coś fajne, to jest zawsze coś um, wyjątkowego, więc wtedy czemu nie? Natomiast generalnie nie, nasta- nie nastawiam się na, na degustację. Zatem zapraszam Was na, na kolejne odcinki, już, już tematyczne, już bez wstępniaków żadnych. No i do zobaczenia w takim razie.